W jaki najzabawniejszy sposób zepsułeś poważny moment? Obrona pracy magisterskiej mojego najlepszego kumpla była kulminacją 5 lat studiów. Andrzej był geniuszem fizyki kwantowej i jego badania nad jakimiś cząsteczkami, których nazw nawet nie potrafię wymówić, miały podobno rewolucyjne implikacje. Jako jego wierny przyjaciel zostałem zaproszony na to prestiżowe wydarzenie. Siedziałem w ostatnim rzędzie auli, starając się wyglądać mądrze. Prezentacja szła idealnie. Andrzej odpowiadał na pytania komisji z taką pewnością, że nawet profesorowie kiwali głowami z uznaniem. Przewodniczący komisji, słynny profesor, zadał ostatnie kluczowe pytanie o jakieś równanie. Andrzej wziął głęboki oddech, cała sala zamarła. I wtedy mój telefon postanowił zareagować. Byłem przekonany, że jest wyciszony. Rozległ się dzwonek, niezwykły dzwonek, o nie. To był motyw przewodni Gwiezdnych Wojen w wersji dubstep. Aula wypełniła się potężnymi basami i elektronicznym dun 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 dun. Gdybym natychmiast to wyłączył, może nie byłoby tak źle. Ale w panice nacisnąłem przycisk głośności w górę zamiast w dół. Dźwięk eksplodował na całą aulę, a ja rozpaczliwie walczyłem z telefonem, który postanowił właśnie teraz się zawiesić. Andrzej przerwał wypowiedź, komisja patrzyła na mnie jak na idiotę, a ja w desperacji wrzuciłem telefon do mojej pełnej butelki wody, która stała obok. Cisza, która nastąpiła, była jeszcze gorsza niż muzyka. Przepraszam, wymamrotałem, proszę kontynuować. Andrzej odchrząknął i wrócił do swojej odpowiedzi. Wydawało się, że kryzys został zażegnany, aż do momentu, gdy moja butelka z wodą eksplodowała.